Ostatni dzień Open'er Festiwalu, który miał miejsce piątego lipca, zapowiadał się jako prawdziwa muzyczna uczta. Lotnisko Gdynia Kosakowo stało się epicentrum rozrywki, a występy takich gwiazd jak Linkin Park czy Camila Cabello przyciągnęły rekordowe tłumy fanów spragnionych niezapomnianych wrażeń. Jednak po ekscytujących koncertach, niestety, radość ustąpiła miejsca niepokojącym zdarzeniom, które w sposób dramatyczny wpłynęły na zakończenie tego wyjątkowego wydarzenia. Z relacji festiwalowiczów zamieszczonych w mediach społecznościowych wynika, że po zakończeniu koncertów tłum ludzi starał się opuścić teren imprezy, co okazało się niezwykle problematyczne. Wiele osób tkwiło w długich korkach lub próbowało na różnych sposobów znaleźć alternatywne wyjście, w tym pieszo. Sytuacja była na tyle skomplikowana, że zamknięte bramy oraz brak informacji od organizatorów powodowały chaos i frustrację wśród uczestników. Koncert Linkin Park skończył się o wpół do drugiej, a my byliśmy już w aucie o drugiej dziesięć. Dalej utknęliśmy na parkingu. Jest godzina trzecia czterdzieści jeden, relacjonowali zdesperowani festiwalowicze. Niektórzy podkreślali, że organizacja była na tak niskim poziomie, że sami uczestnicy musieli podejmować działania, aby spróbować zapanować nad zaistniałą sytuacją. Komentarze niezadowolonych gości nie pozostawiały złudzeń. Stoimy na wyjeździe już trzecią godzinę, brak jakiejkolwiek informacji, a obsługa nie ma pojęcia, co się dzieje, dlaczego nikt nie zapanował nad tym parkingiem. Jest prawie czwarta rano, a my dalej nie możemy wyjechać. Takie słowa można było usłyszeć z ust wielu uczestników. Wśród narzekań padały także kwestie finansowe, jak ceny kosmiczne, a organizacja jakby ktoś organizował festiwal po raz pierwszy. Organizatorzy festiwalu w końcu zaczęli reagować na narastającą krytykę. Krótko przed piątą rano na oficjalnym profilu Open'er Festival zostało opublikowane oświadczenie: wyjazd z parkingu trwa. Ze względu na bardzo dużą liczbę samochodów opuszczających teren festiwalu równocześnie, proces ten jest wydłużony. Pracujemy w ścisłej współpracy z odpowiednimi służbami, aby jak najszybciej usprawnić sytuację. Przepraszamy za niedogodności, brzmi komunikat organizatorów. Tak burzliwy finał Open'er Festiwalu na pewno na długo pozostanie w pamięci nie tylko uczestników, ale również organizatorów, którzy będą musieli wyciągnąć wnioski na przyszłość. Każde wielkie wydarzenie niesie ze sobą pewne wyzwania, a kluczowym jest, aby miejskie i festiwalowe logistyki były odpowiednio zaplanowane. W końcowym rozrachunku to nie tylko muzyka i niezapomniane chwile tworzą festiwal, ale również sposób, w jaki uczestnicy mogą się z niego wydostać.